Witajcie. Mamy kolejne auto, kolejny fajny temat. Jest to E39, jak widać. No ale nie takie całkiem M5. Jest to 540 we fabrycznym M pakiecie. Naprawdę fajna sztuka. Zachowana naprawdę bardzo nieźle. W oryginale. No, dosyć ma przejechane, ale rzadko takie auto w takim stanie tak i tak spotkać. Także problem wygląda tak, że właściciel, gdy dotarł tutaj do mnie, strasznie dymiło się spod samochodu. Dosłownie jakby się miał zamiar za chwilę zapalić. No i nie było napędu, także problem jest tutaj, a raczej był, ponieważ to już jest stara skrzynia. Nowa już jest w środku, w samochodzie. Wszystko już jest poskładane. Czeka nas jeszcze jazda próbna. No i zobaczymy, co z tego będzie. Trudno powiedzieć, dlaczego się inaczej. Przyczyna jest taka, że zabrakło oleju w tej skrzyni. Dosłownie wszystko było pod samochodem mokre, także ciężko jest stwierdzić, gdzie był ten wyciek. Przejedziemy się i zobaczymy. Także będzie kolejny film. Do zobaczenia.